Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na tydzień od 7 sierpnia do 13 sierpnia 2023 dla wszystkich znaków. Czytanie zrobię na dwóch taliach. Zacznę od tej talii. Pierwszy znak to jest baran. I tradycyjnie wylosuję dla każdego znaku dwie karty. Świat. 9 monet. To jest tydzień niezależności, niezależności finansowej. Uporządkujemy miejsce, w jakim żyjemy. W tym tygodniu dostaniemy oświecenie, zobaczymy prawdę. Postawimy na swój rozwój osobisty. Wyleczymy swoją wewnętrzną samotność. Niektórzy coś wygrają, a niektórzy coś kupią wartościowego. To jest tydzień dobrej kondycji finansowej. I tego Wam życzę. Pozdrawiam, Klara Tarot. Kolejny znak. Byk. Cesarz. Cesarzowa. To jest tydzień takiej sygnatury i zaznaczenie swojego miejsca. W tym tygodniu podkreślimy, kto jest szefem, kto jest panem i władcą i ojcem. Wprowadzimy ład i porządek. Niektórzy wybiorą się w podróż, zadbają o siebie. Wygramy sprawę w urzędzie, w sądzie. Będziemy seksualni, albo ktoś w naszym otoczeniu będzie emanować seksem. To jest tydzień planów, sukcesów, zadowolenia. Niektóre panie zajdą w ciążę. Dziękuję, dbaj o siebie. Bliźnięta. 8 kielichów. Piątka monet. To jest tydzień emocji, silnego ładunku emocjonalnego, który może dotyczyć wyjazdu. Możemy mieć słabszą kondycję finansową. Możemy czuć takie zubożenie duchowe, emocjonalne czy finansowe. Również trzeba sięgnąć po pomoc, po rozwój. Pojawi się tylko chwilowy i połowiczny sukces. Możemy poczuć taką niestabilność i kilka razy możemy zmieniać decyzję. Dziękuję, dbaj o siebie. Rak. 6 kielichów.
Rycerz mieczy. Arogancja, gwałtowność w tym tygodniu. Możemy wymienić się swoimi zdaniami, ale w sposób gwałtowny i odważny. Również zachowamy jasny umysł. Możemy mieć skłonność do ciągnięcia kilku srok za ogon. Spotkamy się z ważną dla nas osobą. To będzie tydzień wspomnień, nostalgii. Wrócimy do przeszłości. Korzystna będzie cała siła przekazu. Możemy wybrać się w podróż zagraniczną. Przeprowadzimy się lub postawimy granice. Dziękuję. Dbaj o siebie. Lew. 7 buław. Trójka kielichów. To jest tydzień obrony swojego zdania. Będziemy konsekwentni. Opowiemy się po stronie. Będziemy odważni. Będziemy mieć silną opozycję. Pokonamy strach. Również trzeba zwrócić uwagę na konkurencję, bo ona nie śpi. Możemy być zazdrośni. To może być tydzień takich docinków od strony partnera czy otoczenia. Dziękuję. Dbaj o siebie. Panna. Król buław. Czwórka mieczy. To jest tydzień takiego spokoju, odprężenia. Pomyślimy nad kolejnym krokiem. Odpoczniemy po wojnie, po nacisku. Wyleczymy ciało i duszę. Zaangażujemy się w czyjeś sprawy. Postawimy na partnera. A o sobie możemy zapomnieć. To jest tydzień rozwoju, wsparcia, dobrej kondycji finansowej. Natomiast wewnętrznie możemy się czuć samotni. Dziękuję, dbaj o siebie. Waga. 7 kielichów. Czwórka kielichów. Niby wszystko mamy, a czegoś nam brakuje. Również możemy czuć taką niechęć, apatię, rozczarowanie. Trzeba wziąć się w garść. To jest tydzień wyborów i decyzji. Natomiast nasze decyzje nie będą miały dobrego gruntu. To jest tydzień relaksu, kreatywności, takiej nowoczesności. Również korzystne będą filmy. Warto jest sięgnąć po lekturę. Dziękuję. Dbaj o siebie.
Przejdę może do drugiej talii. Kolejny znak. Skorpion. Pierwsza karta. Rycerz buław. Słońce. W tym tygodniu będziemy szlachetni, hojni. Dużo spraw nam się uda. Dużo spraw załatwimy. Będziemy mieli taki zapał do pracy. Wybierzemy się na spotkanie. Otrzymamy dużo telefonów, wiadomości. To jest dobry tydzień na jakiekolwiek zmiany. Poczujemy wiatr w żagle. Możemy poznać osobę, przy której poczujemy się pewni. To jest tydzień dużej atrakcyjności i takiej aktywności. Dziękuję. Dbaj o siebie. Strzelec. 9 mieczy. Rycerz kielichów. To może być tydzień napięć, lęków o coś lub o kogoś. Również z nadejściem dnia porzucimy lęki i napięcia. Również powróci osoba lub sprawa z przeszłości. Będziemy mieli dobrą kondycję finansową. Możemy spodobać się płci przeciwnej. Również potrzebny jest rozwój osobisty. Ta osoba jest niedojrzała do związku partnerskiego. Również w tym tygodniu będziemy seksualni, towarzyscy. Dostaniemy dużo i fajnych wiadomości. I tego Wam życzę. Koziorożec. Paź kielichów. Dwójka buław. To jest tydzień zastoju, braku ruchu. Sami nie będziemy wiedzieli, czego chcemy. Albo ktoś w naszym otoczeniu nie będzie wiedział, czego chce od życia. To jest tydzień serdeczności, kontaktów, dobrej sytuacji finansowej. Możemy wyjść na spotkanie. Również trudno nam będzie podjąć decyzję, na którą od dawna myślimy. Również możemy stać na rozdrożu drogi. Dziękuję. Dbaj o siebie.
I ostatni znak, wodnik. 8, nie, to nie jest ostatni, to jest przedostatni. 8 mieczy. Paź buław. To jest tydzień komunikacji, kontaktów, plotek. Możemy czuć blokadę wewnętrzną. Możemy mieć kontrolę albo my będziemy kontrolować. Nasza dezorientacja będzie większa od realności. Komunikacja poprzez środek przekazu będzie dla nas trudna czy niedostępna. Sieć może być zablokowana lub ktoś może kontrolować nasz telefon, skrytkę pocztową czy portale. Dziękuję, dbaj o siebie. I teraz ostatni znak, ryby. Dziesiątka kielichów. Dziewiątka kielichów. To jest tydzień komunikacji, satysfakcji, radości. Radość może nam sprawić rodzina. Postawimy na siebie lub ktoś w naszym otoczeniu postawi na siebie. To jest tydzień dobrej komunikacji finansowej. Również trzeba zwrócić uwagę na dietę oraz chętnie będziemy czegoś nauczać. Możemy być chętni, aby nauczyć się czegoś nowego, ugotować, nowego gotowania. Dziękuję. Dbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot.